Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam jeden z najbardziej tajemniczych sekretów Pet Simulator, słuchajcie, jaki znalazłem, bo dzisiaj zobaczymy, moi drodzy, coś ultra, ultra sekretnego i tajemniczego, moi drodzy. Coś, moi drodzy, w sumie o czym naprawdę ja też nie miałem pojęcia, ale jest to naprawdę mega tajemnicza i sekretna sprawa, słuchajcie, zaraz ją sami zobaczycie. W każdym razie, moi drodzy, mowa o pewnym tajemniczym teleporcie ukrytym za pewnym budynkiem, słuchajcie, tutaj na tym świecie, który wam, moi drodzy, pokażę. Zobaczymy, moi drodzy, czy to jest prawdziwe. I, moi drodzy, zobaczymy sobie coś naprawdę bardzo, bardzo tajemniczego. Więc, moi drodzy, jeżeli lubicie Pet Simulator, jeżeli, słuchajcie, lubicie sekrety i sekretne miejsca, moi drodzy, i takie dosyć niewyjaśnione tajemnice, to jest to, moi drodzy, bardzo dobry film dla was. W każdym razie pamiętajcie na samym początku, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i koniecznie napisać w komentarzu pod tym filmem wasz nick, słuchajcie, z Robloxa, bo już niedługo będą, słuchajcie, wyniki na konkurs na tego pięknego, słuchajcie, Star Surfera oraz, moi drodzy, jeszcze może jakiegoś peta, słuchajcie, mitycznego damy, albo jakiegoś, słuchajcie, legendarnego. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie o konkursie i też, moi drodzy, aby koniecznie wbić na mojego Discorda, link w opisie, i na grupę w Robloxie, słuchajcie, Jeremi Games, takie, słuchajcie, fajne świąteczne koszulki w ogóle. O nie, nie założyłem, później wam pokażę, moi drodzy, ale takie fajne świąteczne koszulki są. W każdym razie, moi drodzy, możecie wbić na tą grupkę i, moi drodzy, na mojego Instagrama Jeremi to ja 02, słuchajcie. W każdym razie mamy coś naprawdę mega, mega tajemniczego, słuchajcie, w Pet Simulatorze, coś, co wam zaraz pokażę i, słuchajcie, coś, co naprawdę widać na mapie, słuchajcie, gołym okiem, bo wam to, słuchajcie, pokażę. Więc, słuchajcie, musicie to koniecznie zobaczyć na własne oczy, bo naprawdę jest to mega, słuchajcie, fajna sprawa. A my na samym początku, słuchajcie, zrobimy sobie klasycznie wróżbę odcinka, czyli, moi drodzy, pójdziemy sobie do, moi drodzy, uwaga, tech shopu i otworzymy sobie, moi drodzy, bardzo, bardzo dużo jajek, które, słuchajcie, może znosi Preston, ale nie wiem w sumie, kto je znosi tutaj. W ogóle skąd to się tu wzięły? Kto je znosi? Ej, faktycznie, kto znosi te jajka? Słuchajcie, to jest Preston? Może to Preston je znosi, słuchajcie. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, otworzymy sobie parę jajek i zobaczymy, słuchajcie, czy mamy szczęście i zrobimy, słuchajcie, sobie wróżbę odcinka takiego, zobaczymy, czy mamy dzisiaj szczęście, czy szczęście dzisiaj może, moi drodzy, nie mamy. W każdym razie otworzymy sobie jajeczka i zobaczymy, moi drodzy, jak nam dzisiaj pójdzie, bo może, słuchajcie, coś wreszcie dobrego mi wypadnie. Proszę, naprawdę, żeby coś mi wypadło. Dobra, moi drodzy, więc ogólnie mam troszkę, słuchajcie, hajsu uzbieranego, jak pewnie widzicie, więc na samym początku, słuchajcie, wystartujemy z grubej rury i otworzymy jajko za 216 milionów, więc uwaga, otwieramy sobie, uwaga, Alien Egg, Golden Alien Egg, więc proszę bardzo, Preston, naprawdę, chłopie, ja cię naprawdę lubię, jesteś świetny, naprawdę, Preston, no nie, no Preston, no, co ty jajka składasz, naprawdę, co to za jajka Preston składa, naprawdę, no moi drodzy, nie, ja sobie Ultra Lucky Boosta, słuchajcie, a teraz aktywuję i teraz zobaczcie, będzie naprawdę dobra wróżba, zobaczcie, teraz otwieramy sobie to jajko i teraz naprawdę wylatuje mi legenda, zobaczcie, teraz wylatuje mi legenda, uwaga, mamy basic, no nie, no, ej, co jest, dobra, teraz to jajko, naprawdę, to jajko i teraz będzie coś dobrego, zobaczcie, teraz będzie coś dobrego, uwaga, Preston, proszę, proszę, no nie, no co jest, Preston, ty wy działacie tam, czy wy tam nie działacie, co jest? Dobra, słuchajcie, jeszcze raz to jajko, ja naprawdę, Preston, ostatnia szansa, że mi coś wypada z tego jajka, albo nie wiem, co zrobię, naprawdę, albo będę zły, słuchajcie, dobra, otwieramy, ostatnia szansa, że mi coś dobrego wypadnie, więc uwaga, mamy, o, mamy epika, no i mówiłem, słuchajcie, widzicie, Preston posłuchał, mówiłem, że coś, słuchajcie, to ostatnia szansa, mówiłem, no i proszę, wypada, dobra, jeszcze, słuchajcie, raz, albo dobra, później sobie otworzymy, w każdym razie, moi drodzy, czas przejść do czegoś naprawdę, naprawdę tajemniczego, słuchajcie, coś, o czym naprawdę nie miałem też sam pojęcia w ogóle. W każdym razie, moi drodzy, zauważyłem, że sekrety wam się, słuchajcie, spodobały z Pet Simulatora, więc słuchajcie, nagrywamy już drugi odcinek w ogóle.
Więc pójdziemy sobie, słuchajcie, na samym początku na spawna, na shopa, słuchajcie. I ogólnie, moi drodzy, pod poprzednim odcinkiem sekretów, gdzie wam pokazywałem, słuchajcie, takie przejście za tymi drzwiami tutaj w tym budynku, moi drodzy, dużo osób mi pisało, że to jest, słuchajcie, nieaktualne i to było z update'u już dosyć dawno temu. I słuchajcie, faktycznie nie grałem jeszcze wtedy tak zacięcie w Pet Simulatora, słuchajcie, więc o tym nie pamiętałem w ogóle, nie wiedziałem, coś takiego, słuchajcie, istniało, więc sorry. W każdym razie, moi drodzy, teraz pokażę wam coś, moi drodzy, co jest naprawdę mega tajemnicze, ale na samym początku pokażę wam, moi drodzy, w ogóle oznakę czegoś takiego, co właśnie jest dziwnego za tym budynkiem. I zobaczcie, moi drodzy, teraz, co takiego będzie się kryło, słuchajcie, za tym bankiem. Zobaczcie teraz, a później pokażę wam, moi drodzy, filmik, gdzie ktoś się, słuchajcie, przeteleportował. W każdym razie, na samym początku, słuchajcie, musimy sobie wejść tutaj, zobaczcie, tutaj, tutaj. I teraz, moi drodzy, wdrapać na samą górę banku. I tam, moi drodzy, zaraz ujrzycie coś naprawdę, naprawdę, moi drodzy, tajemniczego. W każdym razie, na samym początku, moi drodzy, musimy wejść tutaj na górę tej mapy. Czyli musimy po prostu dostać się, słuchajcie, na ten murek nad nami, tak abyśmy, moi drodzy, mogli po prostu sobie tam wejść i po prostu widzieć sam to, co się dzieje pod mapą i dokładnie, słuchajcie, za tą mapą. W tym celu, słuchajcie, musicie mieć niestety, słuchajcie, płatnego hoverboarda, aby, moi drodzy, dostać się tam na górę. No i teraz, moi drodzy, tu jest jakieś takie miejsce, oj, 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 tu jest jakieś takie miejsce, że, moi drodzy, możemy do góry podlecieć sobie, moi drodzy, tak, o, czekajcie, o, tutaj, tutaj, czekajcie, chyba tutaj, o, lecimy do góry, do góry, do góry, góry, do góry, hoverboard, to działamy do góry, góry, słuchajcie, to tak czasami, o, teraz, dobra, teraz działamy do góry i teraz jesteśmy na górze, zobaczcie, jesteśmy na górze, dobra, jesteśmy, słuchajcie, na górze i teraz, jak pewnie widzicie, tutaj jest coś bardzo, ale to bardzo dziwnego. Widzicie tą platformę, która się znajduje tutaj, moi drodzy? Nie ma ani jednego uzasadnienia, aby ona się, słuchajcie, tutaj znajdowała, dokładnie ta platforma. O, tutaj, moi drodzy, ponieważ, moi drodzy, jest to mega dziwna sprawa w ogóle, co ona tutaj takiego robi, słuchajcie, i zdaje się, że do czegoś, słuchajcie, ta platforma służy, bo na pewno, słuchajcie, Preston nic nie dodaje, słuchajcie, bez przyczyny do mapy Pet Simulatora, a zwłaszcza już, moi drodzy, platformy z jakimiś mapami i tutaj takie dziwne rzeczy i do tego jeszcze, słuchajcie, taką poświatę tutaj. Więc, moi drodzy, jest to mega dziwna sprawa i teraz, moi drodzy, zobaczymy coś, co w sumie może nam tłumaczyć, co to, słuchajcie, takiego może być, słuchajcie, właśnie z tą platformą i co takiego, słuchajcie, dzieje się tutaj, moi drodzy, za jednym z tych budynków, ponieważ jak pewnie zauważyliście, śwituje tam, moi drodzy, fioletowy kolor, który, moi drodzy, jest na przykład tutaj, tam i ogólnie, moi drodzy, jest on tutaj obecny i oglądajcie teraz bardzo uważnie coś, co wam pokażę, ponieważ, słuchajcie, ktoś odkrył naprawdę dziwnego TikToka. Otóż, moi drodzy, Manar Simulator, którego już, moi drodzy, poprzednio też się powoływaliśmy, oglądając, słuchajcie, TikToka, odkrył czyjegoś TikToka, słuchajcie, który nam pokazuje coś takiego. Na samym początku mamy tu jakiegoś bacona, który mówi hello everyone, zobaczcie, i today I found huge secret in Pet Simulator, czyli dzisiaj znalazłem bardzo duży sekret w Pet Simulatorze X. Jest on, moi drodzy, bardzo cool, czyli bardzo, słuchajcie, fajny. I, moi drodzy, musimy oglądać uważnie, czyli musimy, moi drodzy, pójść za bank, czyli to jest, zobaczcie, ogólnie tu jest bank, więc to jest, słuchajcie, z najnowszego update'u i musimy pójść do tej maszyny, która nas zmienia nasze pety na golden, zobaczcie, czyli tutaj po prawej, gdzie jest właśnie ta fioletowa poświata, zobaczcie, jest tutaj, moi drodzy, fioletowa poświata i teraz, moi drodzy, zobaczmy, gościu idzie za to, czyli gościu idzie tutaj za tą maszynę, tutaj, zobaczcie, idzie tutaj i teraz musimy włączyć trady, aha, musimy wyłączyć trady, to jest ciekawa sprawa, czemu musimy wyłączyć trady w ogóle, ale dobra, mamy włączone trady na disabled i uwaga, co teraz takiego się stanie i mamy, moi drodzy, tutaj gościu, który sobie unequipuje pety, okej, to jest też, moi drodzy, ważne w takim razie i, moi drodzy, musimy zoomować i skoczyć w tą ścianę, która jest, moi drodzy, przed nim chyba, czyli tą ścianę, dobra. I uwaga, zobaczmy, czy coś się stanie. I zobaczcie, nagle się zmienia w ogóle myszka, zmienia się, słuchajcie, cały ekran i pojawiamy się w jakimś tunelu dziwnym, słuchajcie. Nie wiem, moi drodzy, czy to jest, moi drodzy, jakiś fotomontaż, czy to jest jakiś bug, słuchajcie. W każdym razie sprawdzimy to sami na własne oczy, zobaczcie, ponieważ faktycznie coś tam było za tą mapą, moi drodzy. I zobaczymy, moi drodzy, czy coś takiego działa. W takim razie, moi drodzy, na początku unequipuję sobie wszystkie pety, które mam zaekwipowane. Czyli, moi drodzy, mam teraz 0 petów zaekwipowanych, nie ma nic, słuchajcie, za mną ani przede mną. I teraz, moi drodzy, robimy tak, że wchodzimy w ustawienia, trading na disabled włączamy, czyli generalnie nikt nie może teraz, słuchajcie, ze mną wymienić. I słuchajcie, podchodzimy do tej ściany, chyba to była ta ściana, moi drodzy. Musimy teraz tutaj duży zoom i skoczyć, skakać i słuchajcie, coś tutaj, chyba czy to jest ta ściana, zobaczcie, czy to jest ta ściana. Bo to jest tak, albo ta ściana, bo ja tam nie zauważyłem, albo ta, więc spróbujmy może tutaj z tej, moi drodzy, czyli mamy zoom na maksa i słuchajcie, skaczemy tutaj, moi drodzy, może tutaj, tutaj, w sumie tutaj też nie, ale tutaj też spróbujemy, słuchajcie, tutaj, czekajcie, tutaj, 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 tutaj. W każdym razie, moi drodzy, zdaje się, że albo mi się nie udaje, słuchajcie, tutaj przejść, albo, moi drodzy, po prostu nie wiem, może czegoś takiego nie ma, albo, moi drodzy, jakiś fotomontaż czy coś, albo po prostu mi się nie udaje tam przejść. W każdym razie spróbujcie wy sami to zrobić i dajcie znać, moi drodzy, w komentarzu, czy wam się udało, moi drodzy, bo faktycznie, słuchajcie, z drugiej strony ta platforma jest tam, czy jeżeli już to coś, to słuchajcie, tam by było, tutaj, moi drodzy, przy tym banku. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli nie, to słuchajcie, jeżeli po prostu, jeżeli wam się to uda, to oczywiście mit potwierdzony, a jeżeli nie, moi drodzy, to mamy mit obalony, więc pomyślałem, słuchajcie, sobie, że zrobimy taką serię z testowania różnych, słuchajcie, sekretów z Pet Simulatora, na przykład 1 albo 2 albo 3 i, moi drodzy, będzie to w formie takich mitów, słuchajcie, które potwierdzimy, czyli albo tezę potwierdzimy, albo, słuchajcie, mit będzie obalony. Więc napiszcie, moi drodzy, teraz w komentarzu, jeżeli znacie jakieś fajne sekrety z Pet Simulatora, słuchajcie, które sprawdzimy na odcinku i zobaczymy, na przykład sekretne miejsca albo coś takiego sekretnego. I, moi drodzy, w następnym odcinku właśnie spróbujemy zobaczyć te wasze sekrety i zobaczymy, czy jest mit obalony, czy jest, moi drodzy, mit potwierdzony, więc napiszcie koniecznie sekrety w komentarzu pod tym filmem. No i elo, cześć, papa i siema.